Wy, wy sobie nie wyobrażacie, jak łatwo, przyjemnie i bezpiecznie jest być w Unii Europejskiej kierowcą kołowego ciągnika rolniczego i lub leśnego. Poza Unią siedzenie w takim ciągniku jest czynnością prymitywną. Można zaryzykować twierdzenie wulgarną. Tak, tak. Poza Unią kierujący bezmyślnie wsiada i jedzie, nieświadomy wagi zagadnienia. Bo czy taki pozaunijny kierujący wie, jak siedzieć w ciągniku? A unijny wie, wie, bo położenie siedzenia kierowcy, rozumiane jako siedzenie, nie siedzenie, w kołowych ciągnikach uregulowała dyrektywa odpowiedniej Komisji Europejskiej. Cytuję, można się zatrzymać, notować. W przypadku, gdy położenie siedzenia jest regulowane jedynie wzdłużnie i pionowo, oś wzdłużna przechodząca przez punkt odniesienia siedzenia jest równoległa do pionowej płaszczyzny wzdłużnej ciągnika, przechodzącej przez środek koła kierownicy i nie więcej niż sto milimetrów od tej płaszczyzny. No. I taki operator siodełka w ciągniku, bo sam ciągnik jako taki powoli przestaje mieć znaczenie. Wkłada gumofilce, kufajkę, beret i czyta właśnie oś wzdłużna przechodząca przez punkt i tak dalej, i tak dalej. I, I on ma się do tego zastosować. I są emocje ma on, tak. Fan ma i flow ma i feeling. I jeśli zrozumie dyrektywę, to staje się ikoną ciągnikarstwa kołowego. Czego wszystkim unijnym kierowcom ciągników kołowych serdecznie życzę i pozostawiam z unijnym pozdrowieniem. Ble, ble, ble.